Dzień dobry, witajcie w kanale Michał Nowak dwa tysiące dwadzieścia cztery. Teraz zainstaluję aplikację Euro Truck Driver dwa tysiące osiemnaście. Teraz zainstaluję aplikację Euro Truck dwa tysiące osiemnaście. Aż trzysta piętnaście megabajtów. Co to jest za gra? Jedź przez Europę, zagraj w najlepszy europejski sym-, symulator ciężarówek. Ciężarówek. To jest informacja o grze. Bezpieczeństwo danych. Podstawą bezpieczeństwa jest wiedza o tych, jak deweloperzy zbierają i udostępniają, udostępniają Twoje dane. Sposoby zapewniają prywatności i bezpieczeństwa danych m-, mogą się różnić w zależności od odczucia aplikacji, regionu i wieku użytkownika. Te informacje podał deweloper z czasem i można je aktualizować. Okej, to, to ocenić tam pięć gwiazdek. Naciśniemy oszuć. Patrzę, ma cztery i jedna dziesiąta gwiazdki. Dobra, mamy za-, się zainstalować do pełna. Aby czekał do gry Euro Truck Driver dwa tysiące osiemnaście. Mamy zainstalowaną aplikację Euro Truck Driver dwa tysiące osiemnaście. No, to co za gra Euro Truck Driver dwa tysiące osiemnasty rok. Mamy aplikację Euro Truck Driver dwa tysiące osiemnaście. Teraz przechodzimy na Google Chrome. Napiszę, e, Euro Truck Driver dwa tysiące osiemnaście. To jest gra komputerowa. A to jest gra komputerowa. Polecam na, na grze komputerowej, ale to gry Euro Truck Driver dwa tysiące osiemnaście. Ale to jest to. Dobra, to. Dobra. E, dziękuję. E, cześć.